No hej, dzisiaj mam dla Was coś trochę innego, bo tak sobie pomyślałam, że no tyle teraz mówimy o sztucznej inteligencji, więc czemu by nie spróbować wykorzystać sztuczną inteligencję do tego, żeby sobie troszkę ułatwić życie. Dlatego postanowiłam, że zlecę czatowi G P T zaplanowanie mi posiłków. Nie miałam do końca zaufania co do tego, jak to wyjdzie, dlatego nie chciałam ryzykować z całym tygodniem, żebyśmy się w razie czego nie musieli męczyć, dlatego ograniczyłam się do trzech dni. I już kilka dni wcześniej zaczęłam sobie trochę tak testować prompty, to znaczy jak mam sformułować tego prompta, żeby dostać to, czego potrzebuję. I ostatecznie ustaliłam coś takiego. Stwórz wegetariański, ciekawy i zbilansowany plan posiłków dla dwóch dorosłych osób na trzy dni. Plan musi zakładać trzy posiłki dziennie. Do planu przygotuj dokładną listę zakupów, tak żeby było jak najmniej zmarnowanych produktów. To słowo ciekawy dodałam dlatego, że po tych pierwszych kilku próbach wydawało mi się, że te, te posiłki są takie strasznie nudne, więc pomyślałam, spróbujmy, czy <laughs> słowo ciekawy coś tutaj zmieni. A zbilansowany dodałam dlatego, że no jak wpisałam, że ten plan ma być wegetariański, no to miałam wrażenie, że to są tylko warzywa, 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 a chciałam, żeby to jednak no, też zawierało jakieś białko i tak dalej. Poprosiłam o dokładną listę zakupów, bo początkowo wyświetlał mi listę typu jajka, <laughs> więc chciałam, żeby, żeby podał po prostu dokładną ilość wszystkich produktów do kupienia. E, I też musiałam potem jeszcze dodać, że to ma być taka jedna wspólna lista dla wszystkiego, w sensie, że ja wezmę tą listę, pójdę do sklepu i faktycznie kupię wszystko, co mi na te trzy dni będzie potrzebne. No i pomyślałam sobie, że skoro czat jest taki, no właśnie inteligentny, to niech mi to zaplanuje tak, żeby nie było czegoś takiego, że ja otwieram jakiś słoik czegoś, wyjmuję jeden malutki kawałek i, i nie mam co zrobić z resztą. No i po tych pierwszych kilku próbach natrafiłam na taki specyficzny problem, to znaczy czat przestał mi generować posiłki na trzy dni. Wyświetlał mi tylko jeden dzień i pisał: tym jednym dniem zainspiruj się, aby wymyślić sobie posiłki na pozostałe dwa dni. Albo ten jeden dzień możesz powtarzać przez pozostałe dwa dni. No, <laughs> hola, hola, tak to się nie będziemy bawić. Miały być posiłki na trzy dni. Nie wiem, czy już miał mnie dosyć na tym etapie, czy po prostu czat, tak jak człowiek, się rozleniwia, nie mam pojęcia. No i kiedy już mi te, ten plan wygenerował, no to pierwsze co to spojrzałam na listę zakupów, bo chciałam sobie dopisać składniki z tej listy na te trzy dni do mojej podstawowej listy. No i ku mojemu ogromnemu zdziwieniu okazało się, że ta lista tak średnio mu wyszła. E, to znaczy nie ma w niej tak naprawdę części podstawowych produktów. Więc musiałam sobie sama przejrzeć te dziewięć przepisów i, i, i spisać sama składniki. I zaczynamy pierwszy dzień gotowania ze sztuczną inteligencją. Na nasze pierwsze śniadanie czat zaproponował jajecznicę z warzywami. Nie jest to może najbardziej ekscytujące danie świata, ale bardzo porządne, smaczne śniadanie. Z dodatków do jajecznicy to czat nam zaproponował paprykę, cebulę i pomidora. Ja sobie dorzuciłam jeszcze szynkę, bo akurat miałam ostatnie kilka plasterków, które trzeba było zużyć.
A do jajek dodałam jeszcze kurkumę, bo ją po prostu zawsze do jajecznicy dodaję. No i to już było teoretycznie wszystko, ale ja nie ukrywam, że do jajecznicy potrzebuję jakiegoś pieczywa, dlatego rozmroziłam sobie moją bułkę z czerwonej soczewicy. Jak chcecie zobaczyć, jak ją robię, to tutaj Wam podlinkuję film do tego, e, którą sobie posmarowałam moim domowym finu. I tak jak mówię, no było to bardzo fajne śniadanie, ale dla mnie jednak tutaj jakieś pieczywo było konieczne, żeby tak się jeszcze porządniej tym najeść. No to jest jednak jeden z tylko trzech posiłków, więc no moim zdaniem sama jajecznica z trzech jajek to jest jednak troszkę za mało. No i oczywiście jajecznicę musiałam jeszcze posypać szczypiorkiem, także już przy pierwszym posiłku widzę, że ja nie, nie potrafię po prostu gotować tak, jak mi czat każe, tylko muszę coś dodać od siebie. Na lunch z kolei czat wymyślił sałatkę z ciecierzycą. No i w teorii super, bo są warzywa, jest ciecierzyca, więc jest też białko, no zdrowy, fajny posiłek. Ale powiem szczerze, że jak tak się patrzyłam już jakiś czas na ten przepis, to tak sobie myślałam, że tak y, super to on się nie zapowiada. Bo mamy tutaj trochę warzyw, no tą ciecierzycę i do tego dressing zrobiony z soku z cytryny i oliwek i do tego trochę kolendry. No jakby dla mnie troszkę, troszkę mało tutaj smaku, biorąc pod uwagę, że to miał być po prostu samodzielny posiłek. Jedna sałatka, która będzie stanowiła cały ten posiłek. Pierwszą modyfikacją, którą tutaj wprowadziłam, było zastąpienie ciecierzycy czarną fasolą, ale to tylko i wyłącznie dlatego, że miałam po prostu resztkę ugotowanej czarnej fasoli, którą chciałam zużyć. I szczerze mówiąc też chyba trochę bardziej tą fasolę lubię, więc stwierdziłam, że też większe szanse będzie ta mia- sałatka miała na to, że mi zasmakuje. No i stwierdziłam, że nie ma absolutnie żadnej opcji na to, że ta sałatka mnie usatysfakcjonuje, dlatego musiałam znowu dodać coś od siebie, czyli znowu pieczywo, które mnie zawsze usatysfakcjonuje. Zrobiłam więc sobie takie szybkie tosty z serem. To jest ser ten taki niskotłuszczowy, dlatego on niezbyt tak ładnie się roztopił. No i muszę powiedzieć, że w tym połączeniu to już faktycznie było niezłe, już jakby smak był <laughs> w serze, więc to, że sałatka była trochę nudna, już mi nie przeszkadzało. Jako taki dodatek do czegoś, to ona była ok. Natomiast tak jak mówię, dla mnie przynajmniej sama ta sałatka to byłby słaby posiłek. No i nasz ostatni posiłek tego dnia to był obiad. I na obiad dostałam propozycję zrobienia makaronu w sosie pomidorowym z pieczarkami. No i mamy tutaj powtórkę z rozrywki, czyli bardzo prosty przepis, bez szału, jedyną przyprawą oprócz soli tutaj było oregano, ale no, no było to, było to smaczne, było ok po prostu.
Do tego makaron muminki, makaron domki smerfów i trochę makaronu strączkowego. No i było ok, dało się zjeść. Oczywiście musiałam jeszcze posypać serem, tego wprawdzie w przepisie nie było, ale stwierdziłam, że jest to konieczne. Kolejny dzień zaczynamy od owsianki, także no, tym razem mamy śniadanie na słodko, więc jest jakaś różnorodność. E, I tutaj nastąpiło <laughs> moje kolejne zdziwienie tą listą zakupów, bo nie dość, że mieliśmy rzeczy, których nie było na liście, e, to tutaj z kolei e, było ich za dużo, bo do tej owsianki były potrzebne jeden banan i jedno jabłko, a na liście zakupów z tego się zrobiły dwa banany i dwa jabłka. W każdym razie owsianka jak owsianka była smaczna, wyszedł z tego taki gęścioch, bo to i były te owoce i do tego jeszcze dwie łyżki chia, ale no była smaczna, także fajne śniadanie. No i nie ma wegetariańskiego jadłospisu, oczywiście bez humusu, także i tutaj trafił się humus. Ja tutaj akurat zrobiłam trochę inaczej, bo czat zaproponował mi przepis na zrobienie takiego podstawowego humusu, ale nie powiem Wam, jak ten humus wyszedł, bo ja po prostu mam swoje spore zapasy zamrożonego humusu, z którego postanowiłam skorzystać. Ja tutaj mam akurat takie trio humusów w trzech różnych smakach i jak widać również różnych kolorach. E, tutaj akurat miałam zrobić kanapki z chleba pełnoziarnistego, ale można powiedzieć, że poszłam jeszcze dalej, bo znowu rozmroziłam te moje bułki soczewicowe. E, także na to humus, na to warzywka, tam też on nie, nie precyzuje co dokładnie, także po prostu to, co mamy, wrzucamy. E, no i tyle, no, no i znów <laughs> bardzo prosta, ale smaczna rzecz. Ja zawsze lubię do humusu sobie dodać jakieś warzywa takie konserwowe, w sensie takie, wiecie, słodko-kwaśne w occie. I tutaj akurat, no nawet w sumie nie warzywo, bo owoc, ale mam swoje domowe gruszki w occie, które też bardzo dobrze do tego pasowały. A ponieważ nie mogłam się powstrzymać, to jeszcze tutaj na talerzu sobie dołożyłam taką papryczkę nadziewaną serkiem, którą pokazywałam Wam w jednym z ostatnich hauli. I na ten obiad to w sumie czekałam z niecierpliwością, bo tutaj czat zaproponował nam po prostu zapiekankę warzywną z brokułem, z ziemniakami i posypaną startym serem. Ja bardzo lubię połączenie brokuła, ziemniaków i sera. Robiłam to już kilka razy, ale w takich wersjach powiedzmy trochę bardziej czasochłonnych, bo z jakimś takim śmietanowym sosem. Także byłam ciekawa, czy w takiej prostej wersji to fajnie wyjdzie. Trochę niepokoił mnie czas pieczenia podany w przepisie, bo tam było, żeby piec to trzydzieści czterdzieści minut, a bałam się trochę, że ziemniakom to może nie wystarczyć, bo one nie miały być obgotowane, nic, tylko po prostu pokrojone, obrane, pokrojone w plasterki, wyłożone w naczyniu żaroodpornym. Dlatego na wszelki wypadek starałam się tak je raczej cienko pokroić. Na to brokuł, papryka, cebula, no i to wszystko posypane serem. Ja tu akurat połączyłam dwa rodzaje sera, to znaczy ten ser też taki niskotłuszczowy i, i jakiś tam zwykły ser żółty.
Trochę zapomniałam, że trzeba było tam jeszcze wylać oliwę, także jak już po prostu to wszystko złożyłam, to, to polałam to trochę oliwą. No i oczywiście nie mogłam się powstrzymać, żeby trochę tutaj nie poprawić, czyli posypałam to jeszcze tymiankiem i wędzoną papryką. No i niestety moje obawy się sprawdziły, bo po czterdziestu minutach w stu osiemdziesięciu stopniach to te ziemniaki były praktycznie surowe. Także podkręciłam temperaturę ostatecznie nawet do dwustu dwudziestu stopni, przykryłam to naczynie folią aluminiową, żeby te ziemniaki się w środku tak troszkę bardziej gotowały. No i to łącznie chyba piekłam z godzinę. No i to ostatecznie było bardzo smaczne danie, które wszystkim nam smakowało. Czy to był najbardziej zbilansowany posiłek świata? No pewnie nie, no bo to po prostu warzywa z serem i z ziemniakami. Ale był smaczny i, i młoda też chętnie zjadła, trochę tu jednak warzyw udało się wcisnąć. I nawet muszę powiedzieć, fajnie wyszło z tym, z tym takim niskotłuszczowym serem, no bo on się tak dobrze nie roztapia, więc ponieważ został jakby w formie takich wiórek, to ten ser z wierzchu wyszedł taki naprawdę bardzo chrupiący. I tak dotarliśmy do trzeciego, ostatniego dnia i dzień zaczynamy od omletu. Także czat postanowił pójść w to, co dobre i sprawdzone, czyli w jajka. I tutaj odkryłam, że jeśli chodzi o tą nieszczęsną listę zakupów, to nie tylko sztuczna inteligencja zawiodła, ale moja też, bo kiedy sprawdzałam tą listę i zobaczyłam trzy papryki, no to byłam pewna, że to po prostu wystarczy, e, no bo to tylko trzy dni, <laughs> więc trzy papryki to i tak sporo. Ale okazało się, że nie, bo było ich potrzeba aż pięć. Dlatego niestety w tym momencie już mi trochę zaczęło tej papryki brakować, więc postanowiłam sięgnąć do moich zapasów suszonej papryki. Namoczyłam tą paprykę w wodzie, no a skoro już ją robiłam, no to dorzuciłam do niej też suszoną rukolę i szpinak, żeby też jeszcze było coś zielonego, choć tego oczywiście w przepisie nie było. Podsmażyłam paprykę z szalotką i pomidorem, potem do tego wrzuciłam jajka rozbełtane z solą i oczywiście z kurkumą i jeszcze wymieszane z zieleniną. Potem sobie przypomniałam jeszcze o serze, więc to jeszcze posypałam serem, przykryłam przykrywką i smażyłam kilka minut. No i omlet jak to omlet, wiadomo, bardzo smaczny, dużo warzyw, coś zielonego, ser, wiadomo, że wszystko jest lepsze z serem. Bardzo sensowne śniadanie. Jeśli chodzi o lunch trzeciego dnia, to czat już stwierdził, że ma tego dosyć, nie będzie się starał, dlatego kazał mi znowu jeść hummus. Nie żeby dokładnie to samo, bo tym razem nie kanapki z warzywami z hummusem, tylko tortilla z warzywami z hummusem. I to by dla mnie miało trochę więcej sensu, gdyby on tego poprzedniego dnia mi napisał, że mam sobie zrobić podwójną porcję i wtedy będę miała na dwa dni. On mi kazał drugiego dnia zrobić porcję hummusu i trzeciego dnia znowu zrobić porcję hummusu. No i nie wiem, może ja oczekuję <laughs> jakichś nie wiadomo jakich cudów. No ale no, mówią, że sztuczna inteligencja przejmie władzę nad światem, a tego nie potrafi ogarnąć. Na szczęście miałam jeszcze moje humusowe trio, także go też tutaj mogłam użyć. Pokroiłam różne warzywa, dodałam do tego oliwki jeszcze, posypałam odrobiną tego sera, bo została mi dos- taka dosłownie garsteczka, więc już chciałam go zużyć. Tutaj jeszcze użyłam e, jakiejś resztki czerwonej kapusty, e, no papryki już nie <laughs> miałam, także po prostu to, co znalazłam w lodówce. No i czat zaproponował mi, żebym sobie tą tortillę jeszcze podgrzała na patelni, co stwierdziłam, że jest świetnym pomysłem i, i tak właśnie zrobiłam.
Ja akurat hummus lubię, także mi to danie smakowało. No i mamy nasz ostatni, dziewiąty posiłek, czyli obiad. Obiad naprawdę super szybki, bo kuskus z warzywami. Zaczęłam więc od przygotowania kuskusu, zagotowałam bulion, wrzuciłam do niego kuskus na pięć minut. Potem podsmażyłam cukinię z resztką papryki, jaka mi się ostała. E, tutaj miała być jeszcze marchewka, ale jakimś cudem marchewki mi się skończyły. E, I jeszcze z suszonymi pomidorami. Potem do tego dorzuciłam pietruszkę, ja akurat miałam suszoną. E, wymieszałam kuskus, trochę dosoliłam i to wszystko. Powtórzę się, to było kolejne danie, które było po prostu ok. Dało się zjeść, nie było szałowe, nie było ekscytujące, nie miało zbyt dużo <laughs> smaku, było po prostu ok. No i to już na pewno nie było zbyt zbilansowane. I to by było na tyle, więc jeśli jeszcze <laughs> tego nie wyczuliście, to jestem trochę rozczarowana. Liczyłam na więcej, choć oczywiście, no wiadomo, to były tylko trzy dni i na pewno też można tego prompta tak dopracować, jakby tyle szczegółów mu podać, żeby ten, ten plan posiłków był, był lepszy, był bardziej do, dopasowany do nas. Ja generalnie wolę sobie posiłki planować sama, nie lubię jeść tego, co ktoś mi narzuci. I generalnie wolę jeść rzeczy, które mają trochę więcej przypraw, trochę więcej smaku, a takie trzy na przykład obiady pod rząd, które były bardzo proste i takie, powiem szczerze, troszkę mdłe, to jednak na dłuższą metę by mi trochę przeszkadzało. No i ta wpadka z, z tą listą zakupów to był, muszę powiedzieć, duży problem, bo tego akurat najbardziej oczekiwałam, że po prostu dostanę spis posiłków, przepisy i listę zakupów i nie będę już musiała tego sprawdzać, tylko po prostu biorę to, idę do sklepu i mam problem z głowy. Na pewno będzie to jakoś dopracowane w przyszłości. Wiadomo, że sztuczna inteligencja też się cały czas uczy. Myślę, że są duże szanse, że może zastąpić takie jadłospisy przygotowywane przez dietetyków. Myślę, że jakby jej podać dużo danych, dużo wymagań, które taki jadłospis miałby spełnić i ten prompt byłby taki naprawdę szczegółowy, no to przynajmniej te różne takie, wiecie, internetowe, zautomatyzowane jadłospisy spokojnie mogłaby zastąpić. Jeśli chodzi o mnie, to ja raczej będę posiłki planować sobie sama, przynajmniej do czasu, w którym sztuczna inteligencja nie zacznie mi czytać w myślach i wiedzieć, na co mam ochotę. Ale dajcie mi znać, czy Wy macie ochotę wypróbować taki plan posiłków układany przez A I, czy w ogóle czekacie na to, żeby móc przestać się zastanawiać, co dzisiaj na obiad i żeby ktoś to robił za Was. Także dziękuję Wam bardzo za oglądanie, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie, jeśli jeszcze tego nie robicie i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!